Jeśli myślisz, że EC1 Łódź to tylko stara elektrownia, to zaraz zmienię Twoje zdanie. W tym miejscu dzieje się coś, co nie powinno być możliwe. W samym sercu Łodzi stoi niezwykłe miejsce. Dawna elektrownia, która stała się jedną z najnowocześniejszych atrakcji w Polsce. Oto 10 ciekawostek o EC1, o których prawdopodobnie nie miałeś pojęcia. Historia EC1 zaczęła się w 1907 roku. To właśnie wtedy odpalono tu pierwszy blok energetyczny, który miał zasilać rozwijającą się przemysłową Łódź. W latach 30. elektrownia osiągnęła moc aż 100 MW. Hala maszyn jest zbudowana w klimacie secesyjnym, co nadaje jej wyjątkowy industrialno-artystyczny klimat. Po ponad 90 latach pracy elektrownię zamknięto, ale już kilka lat później Łódź zaczęła planować jej odrodzenie. Metamorfoza EC1 to jedna z największych rewitalizacji w kraju. Kosztowała ponad 265 milionów złotych. Dziś to wzorcowy przykład, jak ożywiać przemysłowe dziedzictwo. W środku znajduje się jedno z największych centrów nauki w Polsce. Ponad 8,5 tysiąca metrów kwadratowych interaktywnych ekspozycji. Tu wszystkiego możesz dotknąć i spróbować sam. Od elektromagnetyzmu i akustyki po radioaktywność i kosmos. Dla wielu to największa perełka. W 2025 roku EC1 otrzymało prestiżową Europejską Nagrodę Dziedzictwa Europa Nostra. To dowód, że rewitalizacja została wykonana na światowym poziomie. EC1 to również Narodowe Centrum Kultury Filmowej, Centrum Komiksu i Narracji Interaktywnej. To było 10 ciekawostek o EC1 Łódź. Miejscu, które łączy historię, naukę, kulturę i przyszłość. Jeśli podobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę, suba i daj znać w komentarzu, które miejsce w EC1 odwiedziłeś jako pierwsze.